Dobrze jest zacząć słuchowisko dobrze.
To może od powitania?
A jak się teraz witają dzieci?
Na przykład hejka, siemka, strzałeczka.
Żółwik, czółko i beczka?
A może być też jak w szkole?
No to razem.
Dzień
Dzień
Dzień dobry.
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 Witamy w słuchowisku przygotowanym specjalnie na Dzień Dziecka. Ja mam na imię Kinga.
Ja Hania. Wraz z ciocią Kingą byłyśmy już kiedyś w studiu radiowym z mini słuchowiskiem wielkanocnym.
A ja jestem Małgosia i jestem tu pierwszy raz. Zastanawiałam się wczoraj, jak wygląda takie studio. Dużo tu mikrofonów.
To podobnie jak w bajce o czerwonym kapturku, żeby było nas lepiej słychać.
Ciekawi, co przygotowałyśmy?
To zaczynamy!
To zaczynamy.
Dziewczyny, Haniu, Małgosiu, jak uważacie, czy Dzień Dziecka powinien być codziennie?
I tak, i nie.
Dlaczego więc tak?
Bo każdy dzień jest dobry, aby okazać dziecku miłość, powiedzieć coś miłego i spędzić fajnie czas.
A dlaczego nie?
Hmm. Może straciłby na wyjątkowości? Chociaż nie sądzę. Każdy dzień powinien być wyjątkowy.
A wiecie, że Dzień Dziecka jest obchodzony w różnych krajach w różne dni, nie tylko pierwszego czerwca?
Naprawdę?
Naprawdę?
Serio. Japonia piątego maja, Turcja dwudziestego trzeciego kwietnia, a Paragwaj szesnastego sierpnia.
Nawet nie wiem, gdzie jest Paragwaj.
Ale w sumie grunt, że Dzień Dziecka istotnie trwa cały rok.
Paragwaj to kraj w Ameryce Południowej, sąsiaduje od południa z Brazylią, największym krajem tego kontynentu.
Brazylia? A mają tam dużo bazylii?
A może brazylijskiego bazyliszka?
<laughs> Nie wiem, ale na pewno mają bardzo znanego brazylijskiego pisarza, który napisał najpiękniejsze słowa, jakie znam o dziecku.
Wow, a powiesz?
Jasne, cytuję. Dziecko może nauczyć dorosłych trzech rzeczy.
Jak to tylko trzech? Naliczyłabym co najmniej siedemnaście.
To super, a dasz mi dokończyć?
Tak, skończyłaś na trzech rzeczy.
Cieszyć się bez powodu, być ciągle czymś zajętym i domagać się ze wszystkich sił tego, czego się pragnie.
Pragnie, czyli chce?
Dokładnie.
Cieszyć się bez powodu, być ciągle zajętym i domagać się tego, czego się pragnie.
Tak, dokładnie tak.
To w sumie prawda.
Co to dla was znaczy cieszyć się bez powodu?
Hmm, nie wiem, bo ja mam zawsze powód do radości, że umiem mówić.
A teraz? Przecież to normalne.
Tak, ale nie wszyscy mają taką możliwość, więc cieszę się, że mówię, że mam głos. Mój głos jest ważny.
Idąc tym torem, to ja się cieszę, że słyszę, o czym mówicie.
No to ja się cieszę, że was widzę.
No widzisz!
I to jest po dorosłemu, cieszyć się bez powodu, ale przecież to bardzo istotne sprawy.
A z czego jeszcze cieszą się dzieci?
Kiedy mama i tata spędzają z nimi czas.
Przykłady?
Po pierwsze przytulają na dzień dobry, w środku dnia i na dobranoc, a w trakcie rowery, spacery, opowiadanie sobie śmiesznych historyjek i planszówki, robienie sobie żartów i dużo radości. Proste rzeczy.
Nie wiem, kto wam dorosłym wmówił, że dzieci potrzebują nie wiadomo czego.
My zdecydowanie cieszymy się bez dla was powodu, a dla nas powodów jest codziennie ze sto albo z dwieście.
Znasz takie powiedzenie? Szkoła powinna być miejscem najlepszej zabawy.
Szczerze? Pierwsze słyszę.
Może by je rozszerzyć poza szkołą? Dla nas zabawa to sens życia. Przez zabawę dowiadujemy się mnóstwo rzeczy.
Tego też moglibyście się od nas nauczyć, że trzeba sobie życie umilać, a nie ciągle praca, dom, praca, dom.
I dużo się uśmiechać, tak bez powodu.
No dobrze, ale jeśli ktoś ma w sobie bardzo dużo smutku, złości, nieprzyjemnych wspomnień czy doświadczeń, z jakiego powodu miałby się cieszyć?
Hmm, to trudna sprawa.
To może z oddechu.
Z oddechu?
Z oddechu, że jak wszystko jest źle, to można odetchnąć głęboko i uspokoić się. Zamknąć oczy i pomyśleć, jaka jest jedna, jedyna maleńka rzecz, za którą mogę być wdzięczna.
Jedna rzecz dziennie pewnie by się znalazła.
Czasami trzeba pomyśleć dłużej, ale wtedy wracamy do oddechu i jesteśmy wdzięczni za ten oddech.
Haniu, jakie to mądre, a jakie proste.
Dziękuję. Myślałam nad tym około jedną minutę. Wiesz, dla dzieci wszystko jest proste. Jest super, to się śmiejemy. Jest źle, płacze jak najęta. Cudzysłów. Bez powodu. Można przeżywać wszystkie emocje świata, a dzięki temu lepiej poznawać siebie.
A co dzisiaj sprawiło wam radość?
To może ja odpowiem. Odpowiem ci pytaniem. Ciociu, czy widziałaś dzisiaj jakiś czerwony samochód?
Czerwony samochód? Nie mam pojęcia. Może i tak, ale nie zwróciłam uwagi. A co to za zagadka?
Słyszałam kiedyś taką historyjkę z czerwonymi samochodami. To, że nie zwróciłaś na nie uwagi, to nie znaczy, że ich nie było, prawda?
Myślę, że mogło być ich kilka, kilkanaście.
A powiedz mi, czy gdyby ktoś ci płacił powiedzmy za sto złotych za każdy zobaczony czerwony samochód, widziałoby się?
Szukałabym tych aut, aby widzieć ich jak najwięcej.
No właśnie, tak samo my dzieciaki szukamy okazji do cieszenia się. To takie nasze czerwone samochody. Jednak nie dostajemy za nie pieniędzy, A dobry humor, ciekawość i fajną zabawę przez cały dzień.
Małgosiu, to ma sens.
Ciociu, jak chcesz, to my ci całe życie wyjaśnimy.
To co tam było dalej w tym cytacie z brazylijskiego pisarza? Że dziecko może nauczyć dorosłego cieszyć się bez powodu
Być ciągle zajętym i co?
i domagać się tego, czego się pragnie. Chętnie posłucham, co mądrego powiecie mi na te tematy.
Nie wiem, czy to będzie mądre, ale powiemy wszystko, co wiemy. Słowo harcerek.
To teraz idziemy poszukać czerwonego samochodu, to znaczy powodu do pocieszenia się, a na drugą część mini słuchowiska zapraszamy niebawem.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia!